Ma niespełna 10 lat, a już jest o nim głośno. To jeden ze zdolniejszych młodych piłkarzy. Na co dzień dziesięciolatek z Wierzbnej jest zawodnikiem klubu Gryf Świdnica, ale jak sam przyznaje, marzy mu się wielka piłkarska kariera.
Wróciłem z Hiszpanii, to mama zapisała mnie do klubu Gryf Świdnica i tak zaczęła się moja kariera.
Pod okiem trenera Mariusza Krupczaka Oskar Leśniak, młody zawodnik, szlifuje swój sportowy talent. Na pierwsze treningi zaprowadziła go mama, choć miłość do piłki nożnej wpoili mu także starsi koledzy, którzy zapraszali go do udziału w meczach podwórkowych. Dziś dziesięciolatek z Wierzbnej ma na swoim koncie wiele sukcesów.
Mam kilka statuetek najlepszego zawodnika. Drugie miejsce rok temu zająłem w tym samym turnieju i w tym roku pierwsze.
To nie tylko wysokie lokaty zdobyte wspólnie z drużyną piłkarską podczas turniejów, ale również statuetki i odznaczenia dla najlepszego zawodnika. Oskar marzy, by grać jak Cristiano Ronaldo, choć wie, że przed nim jeszcze długa droga. Trenuje 3 razy w tygodniu. Jest uczniem szkoły podstawowej w Świdnicy o profilu sportowym. Na szafce obok jego łóżka widać pełno medali i statuetek za osiągnięcia w piłce nożnej, a na ścianach plakaty z Messim, Ronaldo i polskimi klubami piłkarskimi. Oskar nie ukrywa, że chciałby zostać najlepszym piłkarzem na świecie.